Hej, hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii o budowaniu w Minecraft. Jak widzicie, wypłaszczyłem tutaj już całkiem spore wzgórze. Przygotowałem je pod troszeczkę większy projekt, który mam nadzieję, że wam się spodoba. Słuchajcie, na tym wzgórzu i jakby nam brakło miejsca jeszcze w okolicach, planuję zrobić takie zamczysko, tak przynajmniej z cztery pięć razy większe niż poprzednie, ale jeszcze z dodatkowymi rzeczami. I jakbyśmy się nie zmieścili właśnie, to tutaj na tym, na tej przestrzeni pod spodem będziemy mogli się rozkładać. A więc wypisałem te rzeczy, które chciałbym mieć w tym zamczysku. Na tej liście, jak podejdę, znalazły się super piec, magazyn, sypialnia, portal do netheru, karczma. Tutaj jak nie widać dokładnie, to przybliżę pokój zaklęć, biblioteka, bimbrownia, pokój na trofea, zbrojownia, znowu przybliżę, galeria sztuki, fontanna, do tego kuźnia, minizo, farma, kopalnia, strzelnica, ogród, zwierzęta użytkowe i tu będą takie farmy, zniszczator, którego wielka nazwa tak naprawdę jest na śmietnik, punkt widokowy, farma barwników, farma trzciny i ryneczek. Z villagerami oczywiście. Jakbyście mieli jakieś fajne pomysły, wpiszcie w komentarzu je. Tutaj mogę spokojnie jeszcze dorobić jedną ścianę, także się nie martwcie. I zaczynamy budowę. Zacząłem od zejścia schodami na dół, żeby zrobić wejście do kopalni, a obok planuję postawić piec. W dzisiejszym odcinku nie będziemy wszystkiego budować, jak pewnie zauważyliście po długości tego odcinka, ale będziemy to budować częściami. Dzisiaj zaplanowałem kopalnię i piec, ale w związku z licznymi problemami w czasie nagrywania będę Was musiał od razu przeprosić. Część nagrania, tak z dobre dwie trzecie, po prostu zostało zniszczone z niewiadomych mi przyczyn. Dlatego zrobiłem co mogłem z tym, co udało się odratować i efektem tego jest dzisiejszy film. Jeżeli nie widać, że buduję jakiś fragment, to dlatego, że po prostu nagranie zostało zniszczone. Jeżeli chcielibyście decydować o tym, co będzie w następnym odcinku z rzeczy, które są w liście, napiszcie w komentarzu do następnego odcinka i rzecz, jaką chcielibyście zobaczyć. Na razie dziękuję za słuchanie i zapraszam do oglądania.
W tym małym pomieszczeniu znajduje się wodna winda.
I to jest właśnie ta strata, o której wcześniej mówiłem. Gdy zorientowałem się, że coś jest nie tak, miałem już bardzo dużo zbudowane, ale na tym wideo, jeśli chodzi o tą redstone'ową część, myślę, że każdy sobie poradzi. Po prostu wszystkie hoppery prowadzą do skrzyń. Jest ich sześć, a nad hopperami znajduje się, nad każdym hopperem znajduje się piecyk, nad każdym piecykiem znajduje się kolejny hopper i od boku każdego piecyka też znajduje się hopper. Jedne będą od dostarczania materiałów do przepalenia, inne będą do dostarczania paliwa. W tym przypadku węgiel. Jeżeli jednak będziecie chcieli, bym stworzył dla Was osobny filmik dokładnie jak zbudować taki piec, dajcie znać w komentarzach. Działanie tego pieca jest następujące. Wkładamy rzeczy, które chcemy przepalić, do góry, do wagoników, a rzeczy, którymi chcemy przepalić, takie jak węgiel, lawa, patyki czy cokolwiek innego, do dolnych wagoników. Przerzucamy dźwignię i wagoniki wędrują, rozkładając równomiernie po wszystkich piecykach. Niestety to już koniec dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało i widzimy się w następnym odcinku.